Witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj otwieramy już trzecie okienko i jest ono tutaj. I mamy tutaj kredkę do oczu. Tak wygląda końcówka, ona jest wysuwana. I tutaj sobie nią maźnęłam, jest bardzo miękka. Zaraz spróbuję rozetrzeć, jak to wygląda, czy zastyga, czy jednak jeszcze będzie na to szansa. Ona faktycznie zastyga, bo jak widzicie, tylko delikatnie można było tutaj rozmazać, tak to ona siedzi w miejscu, więc myślę, że jeszcze kilka minut i bym już nawet takiej delikatnej chmurki nie zrobiła. Także myślę, że to akurat ogromny plus. Dzisiaj kawka czarna, ponieważ nie wiem, jak to się stało, ale zapomniałam kupić mleka, także będę musiała to zrobić, bo nie za bardzo za taką przepadam. Z braku laku może być i taka. Też wzięłam sobie ten świąteczny kubeczek, ja go kupiłam kilka lat temu w Empiku bodajże i naprawdę super mi się sprawdza.
Co to jest? Co to jest?
Nadrabiałam pierwszy vlogmas Laury, jak się malowałam. No i patrzę, a tutaj dodała już kolejny, dzisiaj drugi, więc do kawki jeszcze zanim wyjdę z domu oglądnę sobie, miło spędzę z nimi czas, ponieważ naprawdę one są takie ciepłe, rodzinne, pełne miłości, więc no oglądnijcie sobie, to na pewno zrozumiecie, o co mi chodzi. Ja bardzo, bardzo Wam polecam. Tak nazywa się kanał. Wolę Wam od razu pokazać, bo znając mnie zapomnę dać linka.
Wczoraj pokazywałam Wam ten wieniec, że powiesiłam go tutaj na tej ścianie z cegieł i niestety te rzepy nie wytrzymały tego. One zostały, a wieniec spadł. Także szczerze powiedziawszy, nie wiem, gdzie go teraz przełożyć. I tutaj jest jeszcze kokarda, która się odczepiła, ale to zaraz naprawię. I nie wiem, nie wiem, co dalej z nim zrobić. Muszę coś wymyśleć, bo mi go szkoda. W sensie, to znaczy, no nawet nie tyle co szkoda, co nie wyobrażam sobie, żeby gdzieś go tam nie było. Włożyłam w to jakąś tam moją pracę i, i szkoda by mi było. No ale nie wiem, na drzwi wejściowe, z tym, że kurczę, no te rzepy tego nie wytrzymają, więc pasowałoby przybić gwoździka. No nie wiem, może wy macie jakiś pomysł, jak to zrobić, żeby było utrzymane, ale niekoniecznie właśnie yy, no, gwoździem. Wiecie, o co chodzi. Także czekam na propozycje, wszystkie mile widziane. I chciałam Wam powiedzieć, że ten dyfuzor daje mega intensywny zapach. Nie sądziłam, że aż taki, bo bardziej kupiłam to, żeby tutaj ozdobiło wnętrze. Wiadomo, że liczyłam na jakiś delikatny zapach, ale nie sądziłam, że on będzie aż taki, więc jestem bardzo zadowolona. Wiem, że w Pepco były jeszcze różne kolory i przez to, że miały inny kolor opakowania, też miały inny zapach. Nie zagłębiałam się, jakie tam jeszcze są, natomiast ja wybrałam ten i jestem bardzo zadowolona, bo pachnie po prostu cudnie. Teraz chcę tutaj dołożyć gałązki, bo wczoraj właśnie jak dekorowanie mieszkania nagrywałam, to mówiłam Wam, że tutaj muszą pojawić się żywe gałązki, bo to dopełni cały efekt i dopiero dzisiaj poszłam je obciąć, z tego względu, że wczoraj skończyłam nagrywać gdzieś w pół do jedenastej, w sensie w nocy, więc no nie było już opcji, żeby po te gałązki iść, także dzisiaj nadrabiam i może dogram Wam do tamtego vlogmasa jeszcze ten fragment, że zmieniłam te gałązki, bo tutaj wcześniej włożyłam taką sztuczną, ale nie, musi być żywa i w sumie pierwszy raz zdecydowałam się na taką żywą gałązkę i muszę Wam powiedzieć, że nie wiem dlaczego tak późno, chociaż lepiej późno niż wcale, bo pachnie rewelacyjnie i nie dziwię się teraz, że dużo osób decyduje się na żywą choinkę, bo no to jest jednak to. Ja mam sztuczną i na razie nie zamierzam tego zmieniać, ale akcenty takich żywych gałązek jak najbardziej jestem na tak. No i dobra, tutaj sobie przyniosłam drugi taki wazon, bo pomyślałam, że gdzieś jeszcze rozstawię je, może w korytarzu, bo skoro ten wieniec tam nie wypalił, to może właśnie akcent takich żywych gałązek. No nie wiem, zaraz pokombinujemy, to też Wam będę na bieżąco pokazywać. Na razie muszę te gałązki ułożyć i gdyby mi brakło, to jeszcze pójdę dociąć, a jeżeli będzie za dużo, no to będę kombinować, żeby to porozkładać. No i faktycznie na tej komodzie brakowało tylko tego. I dodatkowo ten przepiękny zapach. Może coś powieszę tutaj delikatnego, bo mam parę jeszcze takich ozdób drewnianych czy coś. No nie wiem, poszukam inspiracji w internecie i może coś tutaj jeszcze się pojawi, ale na ten moment naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba.
No i wystarczyło mi tutaj jeszcze na drugi taki flakonik i myślę, że chyba zaniosę go do korytarza, bo tutaj w zasadzie już za bardzo nie mam gdzie tego położyć. Jednak położyłam tutaj w kuchni, bo w korytarzu robi się już delikatny tłok od tego wszystkiego. Niby tam nie ma tego dużo, ale też przestrzeń jest malutka. Lepiej nie przesadzić, a tutaj w kuchni wydaje mi się, że brakowało takiego elementu, więc na razie zostanie tutaj, a jeżeli mi się odmieni, to przełożę do innego pokoju. Dołożyłam tutaj obok tego jeszcze choineczkę, tą, którą miałam na stole i tutaj faktycznie zostanie w tej kompozycji. Wczoraj przyszła do mnie paczka i tak skoncentrowałam się na tym dekorowaniu mieszkania, że o niej zapomniałam. I jak sobie już przypomniałam, to stwierdziłam, że zostawię na dzisiaj i opowiem Wam w ogóle, jaka jest historia z nią związana, bo naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona i chcę Wam to wszystko teraz po kolei opowiedzieć. I możecie się teraz zastanawiać, po co Ci, kobieto, jeszcze jeden taki kubek. Mianowicie, jak nagrywałam Wam haul zakupowy, to nie byłam świadoma tego, że jeden kubeczek ma wadę. Tutaj z bliska możecie zobaczyć, że całe to ucho jest pęknięte. I w zasadzie nie jest to jakiś wielki problem, bo jak ruszycie, to nic się tutaj nie dzieje. I normalnie jak robiłam sobie herbatę i niosłam za to ucho, to też absolutnie nie ma tutaj żadnych problemów, żeby zaraz miało mi to ucho całe odpaść. Więc wydaje mi się, że takie po prostu wyszło już z produkcji. Ja to zauważyłam zaraz przy pierwszym czy drugim użyciu i stwierdziłam, że spróbuję reklamować, chociaż z drugiej strony to tylko kubek, ale ten kubek nie jest taki tani. I myślę, że gdyby był tańszy, to machnęłabym ręką, natomiast że no, kosztował troszkę więcej i tak udało mi się tutaj trafić na promocję, że drugi miałam minus siedemdziesiąt procent, ale to nieważne, chodzi ogólnie o sam fakt, że nie jest to tania rzecz, więc oczekujemy tego, że jeżeli za coś płacimy, to chcemy mieć naprawdę dobrą jakość. Zrobiłam zdjęcia, tak jak tam w regulaminie Home and You, a właśnie, bo on jest z Home and You, nie wiem, czy to powiedziałam. Ale jak oglądaliście haul, to wiecie. I zrobiłam bardzo szczegółowe zdjęcia tego, ogólnie też całego kubeczka. No i wysłałam w zasadzie nie licząc na nie wiadomo co. Ewentualnie brałam pod uwagę, że jeżeli reklamacja zostanie uznana, no to będę musiała odesłać ten kubeczek z wadą i dopiero dostanę nowy. I tutaj właśnie byłam bardzo pozytywnie zaskoczona. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałam i dlatego chcę Wam o tym opowiedzieć, bo istnieją jeszcze ludzie, dla których jesteśmy ważni. W sensie, no, za obsługą klienta też jest człowiek i wiecie, jak to się zazwyczaj odbywa. No albo proszę odesłać i wyślemy nowy, Albo no nie uznamy reklamacji, koniec, kropka, pani wina. No tak kombinują sklepy, no nie oszukujmy się, no na jakim świecie żyjemy. Myślę, że każdy miał jakąś, może nie każdy, ale większość z nas miało jakąś tam sytuację związaną z reklamacją czy zwrotem i na przykład nie skończyła się ona zbyt dobrze, albo skończyła się dobrze, ale naprawdę musiało się o to walczyć. I tutaj ja dostałam zwrotnego maila, że bardzo, ale to bardzo mnie przepraszają i że absolutnie mam nie odsyłać tego kubeczka, że wyślą na swój koszt, w sensie no tam koszty wysyłki i tak dalej, wszystko zostanie pokryte przez nich i wyślą mi nowy kubeczek do czternastu dni. I właśnie wczoraj przyszedł i przyznam szczerze, nawet sobie o tym troszkę zapomniałam już, no bo no to trwa. Nie jest to tak też, że na drugi dzień Wam wyślą. Natomiast no, mi się nie spieszyło, no bo w zasadzie do czego? Wiecie, o co chodzi. Ja nawet się nie spodziewałam takiego obrotu sprawy. I dlatego chciałam Wam o tym powiedzieć, bo aż się na sercu ciepło robi, że jeszcze można coś załatwić. Ja sobie zdaję sprawę, że ten sklep do najtańszych nie należy, więc moim zdaniem warto czekać na promocję i jeżeli coś chcemy sobie kupić porządnego do domu, no to lepiej zrobić to faktycznie tam. I postanowiłam, że Wam opowiem tą historię, bo no, trzeba się dzielić takimi dobrymi rzeczami. Tu gadu gadu, a vlogmas na dzisiaj jeszcze nawet nie jest ruszony, także biorę się do roboty. Na szczęście kawka tym razem już z mlekiem. Trzecią godzinę to montuję i jeszcze nie skończyłam. Teraz zapisuję już jakby całość. Jeszcze muszę tylko tutaj domontować końcóweczkę z podłożoną muzyką, taki przegląd, jak to, znaczy przegląd, w sensie no końcowy efekt, jak to wszystko wyglądało, bo tutaj na razie wszystko jest z głosem i Wam opowiadam. Ale jeszcze właśnie chciałam z podłożoną muzyką takie przebitki, o właśnie, nie mogłam się wysłowić. Oczy już mnie tak bolą, ale no muszę to skończyć, żeby Wam wrzucić jak najszybciej na kanał. No niestety coś za coś, gdybym wczoraj poświęciła więcej czasu wieczorem na zmontowanie tego vlogmasa, to byłoby inaczej, no ale też nagrywałam go tak naprawdę gdzieś do godziny prawie chyba dwudziestej trzeciej, ale nie narzekam, najważniejsze, że jest materiał, że jest co Wam wgrać na kanał i tym się powinnam teraz zająć. A tak sobie patrzę na te gałązki i właśnie jak montowałam, to tak się zastanawiałam, co tutaj by dołożył. I pomyślałam, że albo mogę wziąć lampki tam, co owinęłam na monsterze, albo spróbuję te tutaj takie LEDowe, co mam w szkle, bo myślę, że tam w sumie jeden łańcuch by wystarczył, a drugi można by było tutaj dać. Teraz jest naprawdę super. W ogóle fajny jest ten łańcuszek, bo to jest taki drucik i możecie go sobie tak tutaj zahaczać, więc wszystko pięknie się będzie trzymać. Ja Wam mówiłam w haulu zakupowym, że kupiłam go w Action za dwa bądź trzy złote, także myślę, że nie jest to dużo, a naprawdę można sobie stworzyć w sumie za niewielkie pieniądze piękny efekt, bo gałązki zerwiecie i tak naprawdę pozostaje tylko za dwa trzy złote kupić taki mini łańcuszek i finito.
Vlog się zapisuje, a ja przyniosłam sobie tutaj mój zestaw na czwartkowy wieczór i będę właśnie ścierać kurze. Jeszcze wysprzątam kuchnię, łazienkę i jutro pozostanie mi tylko odkurzyć i wymyć podłogi. Także biorę się do roboty, może Wam jakieś tutaj delikatne przebitki nagram i zmotywuję do sprzątania. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego vlogmasa, to cofnijcie się, ponieważ na koniec tam dołożyłam przebitki, jak te wszystkie dekoracje wyglądają i podłożyłam przepiękną muzykę, która rozczula mnie za każdym razem, kiedy ją słyszę. I przypomniało mi się, że przecież sama umiem ją na skrzypcach grać. Więc jutro, jak już będę po pracy, wysprzątam, to biorę skrzypce i będę sobie po prostu tutaj umilać wieczór. I rozmarzyłam się w tym momencie, także biorę się jednak za to sprzątanie. Ale puszczę sobie tutaj tą melodię, bo mega mnie to relaksuje. Zresztą posłuchajcie, może Was zachęcę, żeby się do tamtego vlogmasa cofnąć.
What the world needs now is love, sweet love.